Dzień dobry Państwu. Otwieramy dzisiejszą uroczystość i na wstępie bardzo serdecznie chciałem przywitać gości zaproszonych na dzisiejszą uroczystość. Bardzo serdecznie witam grupy rekonstrukcyjne, które wezmą udział w tej inscenizacji. Są to grupy z Gliwic, które, które bardzo serdecznie pozdrawiam w tym miejscu. Witam grupy z Rzeszowa i grupę rekonstrukcyjną z Mielca.
siedemdziesiąt lat temu, dwudziestego dziewiątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, w późnych godzinach wieczornych miała miejsce spektakularna akcja rozbicia więzienia Gestapo w Mielcu przez oddział Jędrusiów oraz patrol bojowy Armii Krajowej pod dowództwem Stalowego z Mielca. Dzięki tej akcji wolność odzyskało stu osiemdziesięciu więźniów z niemieckiej katowni.
Jestem jeden z Jędrusiów. Ludzi, którzy powiedzieli Niemcom, że nie damy się bezkarnie zabijać. Jędrusie to byli dzielni chłopcy. Bronili życia ludzi, nie tylko polskich. U nas w oddziale pracowało i przebywało trzech Żydów. Dowódcy Jędrusiów, Władysław Jasiński, założyciel tego oddziału, Józek Wiącek, bardzo dzielny i odważny człowiek. To Józek pod dowództwem Józefa Wiącka to więzienie tu zostało rozbite. Ten człowiek się nie bał śmierci. Był bardzo dzielny. Nagrodą było mu wygnanie, kula w piersi, cela betonowa. To, co się stało, to się nie ostanie Armia Krajowa. Józek Wiącek był postrzelany pod maszyną przez Polaków, przez U B. Polacy chcieli się pozbyć Armii Krajowej, bo tak zażądał Stalin i Hitler. Gdy zawierali umowę dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, Ribbentrop-Mołotow podpisali tajny protokół, że zniszczą inteligencję polską, zniszczą Kościół i kler i będą mogli polskim chłopem i polskim robotnikiem rządzić i kazać pracować niewolniczo dla armii hitlerowskiej. I wyobraźcie sobie Państwo, jak myślał nasz dowódca Wiącek.
Nie tylko rozbić więzienie i przyjechać znienacka go rozbić, ale ważne, jak się wycofać z tymi więźniami z Mielca. Zauważył prom nad Wisłoką i wszystkich więźniów, którzy nie mogli iść przez to, że byli bardzo pobici, przeniesiono na ten prom i Wisłoką wycofali się z Mielca za Wisłę. A Niemcy jeździli po drogach, świecili reflektorami i szukali Jędrusiów. I nie wiedzieli, co się stało, że ich nigdzie nie można znaleźć. Jędrusie to dzielni ludzie. Mieli swój hymn. Myśmy się bronili. Jędrusie byli dzielni chłopcy. Wierzyli, że Polska powstanie, ale przyszedł nowy okupant po Niemcach i wielu Polaków uwierzyło w to, co, co głosił komunizm, że niesie dobrobyt. Ale do, komunizm był tak perfidny, że co innego mówił, a co innego robił. Dziękuję bardzo.
Reprezentuję Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej, którego koło jest w Mielcu. Wydarzenia, które miały tutaj miejsce siedemdziesiąt lat temu, nie brałem w nich udziału, ale pamiętam je dobrze. Wtedy należałem do drużyny harcerskiej Szarych Szeregów, która działała właśnie w, tych, w tym okręgu, w tej okolicy Mielca. Ponieważ widzę tu bardzo mało ludzi, którzy mogli te, pamiętać te czasy, może przybliżę je troszkę pod, pod względem historycznym. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci, rok trzeci wojny, był rokiem przełomowym, rokiem, w którym potęga niemiecka zatrzymała się, gdy na frontach nie powodziło się im tak już dobrze i widać było, że losy wojny nie są przesądzone na ich korzyść. To powodowało, że z większą siłą w krajach podbitych nasilał się terror niemiecki. To samo działo się tutaj.
Trzecia dekada marca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku była okresem ataku jak gdyby Gestapo na okręg tarnobrzeski. Aresztowano bardzo dużo ludzi, którzy, którzy byli w konspiracji, którzy mieli duże wiadomości i mogli dużo zdradzić. Został aresztowany przede wszystkim kapitan Krasoń, pseudonim Krishna, komendant obwodu tarnobrzeskiego, jego zastępcy, profesor Szewera, pan Rutyna, również pracownicy tajnego nauczania, profesorowie tajnego nauczania Józef Walczyna, Jan Lubera. Aresztowanych przewieziono do Mielca, gdzie był duży zespół Gestapo. Tutaj poddano ich bardzo bestialskiemu przesłuchaniom, bestialskim przesłuchaniom, przechodzili katorgę. Ponieważ byli to ludzie o dużym, dużej wiedzy na temat konspiracji, groziło, że ktoś się załamie, będzie musiał pod, pod presją przesłuchujących zdradzi i następ, nastąpią później jeszcze większe aresztowania. W tej sytuacji komendant inspektoratu major Tumanowicz, pseudonim Jagra, który, któremu podlegał również obwód tarnobrzeski, powjął decyzję o konieczności odbicia więźniów.
Myślę, że podziękujmy brawami za tą scenkę rodzajową. Teraz zacznie się główna rekonstrukcja.
Jeszcze raz zaprośmy brawami uczestników rekonstrukcji.
Dziękuję bardzo za tą wielką historię, historię kawałka Mielca, bohaterską historię. Niech ona pozostawi głęboki ślad w naszych umysłach, w sercach, nie tylko tego starszego pokolenia, które sięga do tamtych czasów swoją historią życia, ale ci najmłodsi, którzy z zaciekawieniem patrzyli, co się dzieje, tak na żywo. Chciejmy ogarnąć wszystkich, którzy w obronie, w walce, tu na ziemi mieleckiej, w obronie polskości oddali życie. Teraz duże brawa. Wszystkich aktorów, całą tutaj zebraną społeczność mielecką, tych, którzy tworzą rodziny z tymi, którzy walczyli w grupie Jędrusiów, A K. Polećmy całą społeczność naszego miasta opiece Matki Bożej, patronki naszego miasta, aby to pokolenie i następne nie musiało przeżywać tak bolesnych doświadczeń. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Poproszę pana Stefana Świerczka Jędrusia o zaintonowanie hymnu Jędrusiów.
Szanowni Państwo, to co dzisiaj oglądamy w tej rekonstrukcji, to rzeczywiście działo się naprawdę siedemdziesiąt lat temu. My dzisiaj tutaj, Jędrusie, nas już tu zostało niewielu, ale w imieniu tych, którzy tu są dzisiaj i tych, których nie ma, bo ci, co byli siedemdziesiąt lat temu, ich już nie ma. Gdzieś tam za światach tworzą grupę, chyba z Jędrusiem naszym Jasińskim na czele. I myślę, że wnet dostosujemy do nich, ale dzisiaj Przeżywam to z bardzo wielką emocją, że, szanowni państwo, to nie jest codzienna sprawa. To, że dzisiaj te rekonstrukcje zrobili ci młodzi ludzie, to dla nich wielka, trzeba oddać im cześć, trzeba im podziękować z całego serca. I ja to czynię w imieniu wszystkich Jędrusi, żyjących i nieżyjących. Dziękuję wam bardzo serdecznie za to wszystko, co pokazaliście, bo rzeczywiście trzeba to pokazać tamtych bohaterów tamtych lat. Bo przecież dzisiaj tak tyle gnębiono ich przecież i po wojnie już. Wszyscy Jędrusie, ile przeżyli przez ten czas, kiedy oswobodzili, przecież jakby nie było, Jędrusie mają olbrzymi wkład w to, co dzisiaj jest wolność i niepodległość. Zdawałoby się niewiele. To byli żołnierze, że tak powiem, w jakiś sposób niezorganizowani wojskowo, ale zorganizowani byli duchem, był przede wszystkim patriotyzm, ogromny patriotyzm w tych młodych chłopakach. Bo ja wtedy też miałem parę lat, o wiele mniej, bo dzisiaj, no cóż, ja niewiele dzisiaj mogę, ale czuję się szczęśliwy, że jestem tu dzisiaj i to oglądam i resztę sobie podpowiem, jak było, bo wiem doskonale, znałem wszystkich tych kolegów, którzy brali tu udział. Myśmy tam, ja byłem na ubezpieczeniu, nie byłem tu w Mielcu, ale myśmy czekali, jeśli by się rozwinęła akcja, nie tak jak pomyślnie się rozwinęła, bo bywa różnie, w takich akcjach nie ma mądrych i nie, nie można przewidzieć końca tej, tej całej akcji. Udało się, odbiło się to szerokim echem na, na cały tutaj teren i na całą naszą Polskę, tę tutaj lokalną, rzeszowską naszą. I szanowni państwo, ja pamiętam obozowo jeszcze te, to tyle to pamiętam, myśmy zaczynali swoje po apelu, zaczynaliśmy modlitwą o Panie, któryś jest na niebie. To była modlitwa nasza z rana, a później po całym dziennych trudach i po walce, bo nieraz tak bywało, że trzeba było różne przechodzić koleje, tośmy śpiewali naszą, nasz hymn jędrusiowy. I tutaj chciałbym zadedykować właśnie ten nasz, bo ten hymn nasz, to było motto naszej, że tak powiem, w jakiś sposób tej walki, bo była beznadziejna, ale była z nadzieją. Tak trzeba to nazwać. I Bogu podziękować trzeba, że przeżyliśmy to. I jeszcze nie mamy zamiaru szybko rezygnować. Tu koledzy są jeszcze Jędrusie, bo to twardzi ludzie, to przecież taką akcję zrobić to trzeba było samozaparcia, trzeba odwagi, trzeba było patriotyzmu, trzeba było wiele zrobić. A teraz Państwu zaśpiewam naszą, nasz hymn. To, co my zawsze śpiewaliśmy.
Kto życie ze śmiercią sprzęga, ten prawo ma gwizdać na ten świat. Nam nie straszna germańska potęga, a kula nam w czerepie wierny brat. Naprzód, naprzód, wciąż dążymy do celu wrót. I śmierci w pysk wciąż patrzymy, naprzód, naprzód, naprzód. Niech brzuchacze się paso, a skąpcy biją w czos, dyplomata o sławie niech śni. A my pełnym trzosom i brzuchom śmiejemy się w głos, a sława leży nam jak pies u drzwi. My bandyci Jędrusia, więc wszystko jedno nam, dole przyjmiem, czy dobrą, czy złą. Choć na drodze nam stanie rogaty diabeł sam, śpiewamy zawsze naszą pioskę tą. Naprzód, naprzód, wciąż dążymy do celu wrót. I śmierci w pysk wciąż patrzymy, naprzód, naprzód, naprzód. Niech brzuchacze się paso i skąpcy biją w czos, dyplomata o sławie niech śni. A my pełnym trzosom i brzuchom śmiejemy się w nos, a sława leży nam jak pies u drzwi. Dziękuję Państwu.
Dziękujemy bardzo serdecznie i rozejdźmy się w pokoju bez, bezpiecznie do naszych rodzin, do naszych domów.
Nie, będzie.